Większość torfowisk w skali świata, a tym bardziej w Polsce, osuszyliśmy po to, żeby produkować na nich żywność. I nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo ta żywność obciążona jest śladem węglowym, emisjami dwutlenku węgla. Jeżeli trawę z osuszonych torfowisk zjedzą krowy, to mleko takiej krowy w przeliczeniu 1 litr mleka jest obciążony emisjami około 2 kg CO2. Jak to zagęścimy do śmietany, to jest około 50 kg, a kilogram masła to jest ponad 100 kg CO2 w powietrze. To jest większy ślad węglowy niż olej palmowy z torfowisk osuszonych Indonezji. Więc to jest trochę kwestia naszych świadomych wyborów. Czy wiemy, skąd pochodzi jedzenie, które kupujemy, ale ten wybór jest trudny. To jest bardziej potrzeba zmiany systemu, tego, żebyśmy przestali użytkować torfowiska odwodnieniowo. My mamy wystarczająco dużo powierzchni rolnej poza torfowiskami. To jest raptem kilka procent naszych użytków rolnych. Powinniśmy je wycofać. Jeżeli one mają być dalej użytkowane przez rolników, niech to będzie tak zwane rolnictwo bagienne. Uprawiajmy tam rośliny bagienne na biomasę, a przestańmy je osuszać.